Kurde, szczupak.
Siemanko, witam Was moi drodzy widzowie bardzo, bardzo serdecznie, mimo że na dworze pochmurno, na szczęście nie pada deszcz. Dzisiaj mamy czwartego czerwca, a więc co? Chyba już większość z nas jest po rozpoczęciu sezonu sandaczowego. Każdy z Was gdzieś ten sezon sandaczowy otwierał na jakiejś ulubionej wodzie. Ja oczywiście pierwszego czerwca wybrałem się tradycyjnie na Turawę. No i moi drodzy, dzisiaj miały być również sandacze. Miało być po prostu u mnie sandaczowo pływanie, ganianie za sandaczami, a jest po prostu dzisiaj spacerowanie i ganianie za okoniami. A dlaczego? No moi drodzy, tak jak wspomniałem, sezon sandaczowy rozpocząłem pierwszego czerwca. Oczywiście po ubiegłym roku kilka sandaczy w tamtym roku wyjechało i to naprawdę rozbudziło we mnie i nie tylko we mnie ogromne nadzieje na to, że ten obecny sezon, to rozpoczęcie będzie lepsze, ponieważ sporo ryb wyjechało w tamtym roku z wody, mimo to, chociaż też ten pierwszy dzień naprawdę dawał wiele do życzenia. Dopiero trzeciego dnia, można powiedzieć, te ryby odpaliły, więc z jakimiś nadziejami na to, że w tym roku będzie lepiej. Także moi drodzy, już po pierwszych godzinach bez kontaktu z rybami naprawdę już ten hura optymizm, który gdzieś tam we mnie siedział, zaczął pomału przygasać. <clears throat> No i relacje moich kolegów i innych wędkarzy, miny w ogóle same za siebie mówiły, że po prostu jest y, słabo. Także pierwszą turę y, w Turawie zakończyłem y, na, na zero.
Były nadzieje na to, że może w drugiej turze uda się gdzieś tam w końcu jakąś rybę dopaść. Kilka godzin oczywiście drugiej tury też nie przyniosło pożądanych efektów. Morale przygasło. Już po pierwszej turze znaczna część wędkarzy opuściła Turawę. Myślę, że po prostu uznali, że nie ma sensu siedzieć tam, nie wiem, dwa trzy dni i bezowocnie biczować wodę. Może się gdzieś poprzenosili na inne wody. W każdym razie Turawa pierwszego czerwca totalnie nie wypaliła. Gdzieś tam było słychać, że pojedyncze sztuki jakieś komuś gdzieś coś tam z wody wyjechało. Kto widział, kto słyszał. <laughs> Ja rozmawiałem z wędkarzami, z wieloma wędkarzami i każdy miał po prostu banana w dół. Był niepocieszony. No i tak jak mówię, wielu z nich po prostu odjechało, nie wiem, do domu, czy może na inne wody. Ja zakończyłem pierwszego czerwca swoje, swoje turawskie przygody. Miałem tam wrócić trzeciego, ale z relacji moich ziomków, którzy posiedzieli trzy dni na Turawie, nie było sensu, także nie żałuję tego, że nie znalazłem się ponownie w Turawie. Zmieniłem miejscówkę, pojechałem na inne, na inną, mniejszą zaporówkę. Niestety tam było podobnie, jedynie okoń, który uratował mi ten dzień, tam dwadzieścia pięć centymetrów. Natomiast Turawa całkowicie na zero, żaden drapieżnik, ani sum, ani okoń. Próbowałem lekko, ciężej, naprawdę wszystko, co się dało, nic nie przynosiło efektów. Także kolejne dni, specjalnie urlop na ten czas wziąłem. Postanowiłem, że spędzę też część tego urlopu nad wodą, której się teraz właśnie uczę. Jestem już od samego rana, mamy godzinę trzynastą. Coś troszeczkę połowiłem, co udało się złowić, dlatego wracamy do początku. No i oglądajcie dalej. Was oczywiście zachęcam do pozostawienia łapki pod filmem. Pamiętajcie, nowi widzowie, o subskrypcji, jeżeli chcecie być ze mną i śledzić moje poczynania, to koniecznie kanał subskrybujcie. No i y, zachęcam również do pozostawienia komentarza y, pod filmem. Napiszcie, jak u Was wyglądał sezon sandaczowy, czy udało Wam się coś połowić, pochwalcie się w komentarzu. E, tak jak widzicie, u mnie po prostu e, totalna e, klapa, nic nie wyszło, e, dlatego postanowiłem dzisiaj podłubać na tej wodzie znowu okonie i przede wszystkim cel pobicie swojej życiówki.
No moi drodzy, niebo e, zaciągnięte chmurami. Jest po godzinie piątej, w pół do szóstej. Jestem nad wodą. Piękna woda przede mną się rozpościera. E, no jest chłodno, wiecie co jest chłodno. E, ubrałem już na siebie wodery. E, pod bluzą mam tylko t-shirta. No i powiem wam, nie za bogato. No a tutaj popatrzcie, zapakowane moje auto sprzętem na dzisiejsze wędkowanie. Bo moim celem oczywiście dzisiaj będą okonie. No i trochę tego sprzętu tutaj ze sobą dziś zabrałem. Tu już dwie wędki, które odłożyłem na bok, które idą jakby na pierwszą część, taki pierwszy etap mojego wędkowania, bo dzisiaj będę łowił dwuetapowo. Najpierw skupię się na takim selektywnym łowieniu i moim celem będzie oczywiście pobić P B okoniowe, a że są tutaj duże okonie, to już widzieliście, dlatego zabrałem ze sobą taki mocniejszy sprzęt, no sprzęt, który biorę najczęściej pod sandacze, dlatego go wziąłem, żeby maksymalnie daleko rzucać. No i oczywiście zawsze gdzieś ten light będzie mi towarzyszył, bo będę oczywiście próbował na różne sposoby. No i co? Muszę z tego wybrać podstawowe rzeczy i spakować tu do plecaka, które pójdą właśnie na teraz. Dobra, tu wejdziemy, tu połowimy. No dobra. No dobra, tutaj zaczniemy. Dobra, rzucam najpierw na ciężko. Rzucamy na ciężko. Mhm.
O, tu jest miejsce, którego można fajnie rzucać. Ale przed chwilą miałem fajnego okonka. No nie rekord, ale ładny. No i niestety, kurde, spiął się, ale taki skok, że to szczupły był. Kurde, co to? No siadł. Nieduży teraz. Nieduży, no ale jest drugi. Idę dalej. O, jest ryba. Gdzieś tam z dalszej mety. O, mamy rybę. No i taki wam powiem już sportowy okonek fajny. Trzeci dzisiaj. No to już taki sportowy liczyłby się. Elegancko. O, piękna rybka.
A few moments later.
Szczupły. Mamy konkretniejszą rybę. Niedużą. Ale to jest pajka. Okay.
O, tutaj chodzi. Chodź, chodź, chodź. Jest. W podbieraku. No to mamy dzisiaj szczupaczka. O. O, się ślizgo. Dobra. No to, moi drodzy, jest szczupaczek dzisiaj. Słuchajcie, wiecie co jest? Nie, nie, nie uwierzycie. Nie, nie, nie uwierzycie, co tu się wydarzyło dzisiaj. Słuchajcie, on ma w pysku moją przynętę. To był ten gagatek, którego ostatnio miałem na, na haku i zobaczcie, on mi się tu urwał. On ma mój, kurde, przypon z moją tantą, mikrotantą. Popatrzcie, ten sam wziął dzisiaj na... Oj, no dawaj. Kurde, ale numer. No teraz to tego nie grali. Popatrzcie. Tutaj ma moją tantę. E, chodź, poczekaj. Uwolnię cię z tej przynęty. Z moją czeburaszką. Ale wziął w kleszczyki, także się nie, nie obgryzł, nie obciął, tylko e, o, popatrzcie. Mikrotanta z poprzedniego łowienia odzyskana. E, pięknie zagryzł, delikatnie, słuchajcie, pięćdziesiąt spokojnie ma. E, zaraz go zmierzę. No, słuchajcie, taki pod sześćdziesiąt, on szczupły jest. No, sześćdziesiąt Oj, tu jest trochę nierówno, ale jest bardzo szczupły. No nie, pięćdziesiąt sześć centymetrów rybka. Zobaczcie. pięćdziesiąt sześć centymetrów. Oddał mi moją przynętę, ale numer. No to moi drodzy, czternasta trzydzieści osiem rozpoczynam swoje popołudniowe zmagania. Pierwsze miejsce, już tu dzisiaj byłem. Nie wiem, czy były tu ryby. Woda troszeczkę się uspokoiła. Oddam tu pierwsze rzuty popołudniowe. No i zobaczymy. Przynętę podmieniłem. No i rzut po pierwszego okonka. Mam nadzieję, że będą dzisiaj też gryzły. Wynik jaki na dzień dzisiejszy mam to dziewięć okoni i jeden szczupak. Oczywiście do mojego rekordu liczę same okonie ilościowego. No i zobaczymy, czy w tych miejscach, które dzisiaj już obławiałem, uda się znowu coś złowić.
Czy e, trzeba będzie jeszcze poczekać dzisiaj. Tego się nie spieszę. E, będę sobie tutaj spokojnie obławiał. Nie ma pośpiechu z mojej strony w tym momencie. Będę teraz trochę dalej rzucał i zobaczymy, czy gdzieś w dalszej partii wody nie ma ryb. Dlatego będę teraz rzucał dalej tym dropshotem, a za chwilę porzucam tym cięższym zestawem. Także zobaczymy, no szukamy, szukamy dzisiaj rekordu. Ej, mam fajną rybę. A kurde. Jest. O kurde, jest fajna. O, słuchajcie. Jest super fajna ryba. O kurde. Ale że on mi wejdzie w te trzciny, ja sobie z nim nie poradzę. Kurde. A właśnie mi wlazł. Kurde. No i moi drodzy, no niestety przegrałem walkę. Piękny chyba okoń to był. Kto wie, czy nie P B. No poszedł mi w te trzciny. Niestety zaplątał się. I niestety rybka zeszła. Ale piękny. Nie wiem, czy tutaj w tym miejscu jeszcze coś złowię, bo trochę tutaj zamieszałem. Ale piękna, piękna ryba. Kurczę. Idą prosto w trzciny i niestety z lekkim zestawem jest ciężko poradzić sobie w takich warunkach. Z takim przeciwnikiem, jeżeli jest na kiju fajny garbus. A był. To mogło być na pewno powyżej trzydziestu, a może i to ten, na którego dzisiaj poluję. Ale kurde akcja. Dobrze, że jakoś wyszarpałem te krzaczory.
Ryba się uwolniła, a ja zostałem z krzakami. Na shinera, na dropshota. Piękny okoń. No i wyszedł mi, słuchajcie, tutaj. No i widzicie, wychodzi do e, granatowego. Może to chodzi tylko o rodzaj przynęty, chociaż jest siedemnasty, niech mu będzie. Moi drodzy, kończę na dzisiaj ten swoisty maraton wędkarski nad tą piękną wodą. Dwie tury zaliczone. Nie ukrywam, że jestem już piekielnie zmęczony. Plecak wypełniony pudełkami pełnych przynęt i oczywiście różnego złomu w postaci główek. Nieźle mi ciążył, także czuję bary, czuję plecy. No moi drodzy, dzień zaliczony, mogę powiedzieć, że nawet udany. Niestety celów, które sobie dzisiaj założyłem, nie udało mi się zrealizować. Złowiłem gdzieś około czterdziestu w sumie okoni. Przez cały dzień oczywiście. No i okoń, który być może mogłoby to być moje nowe P B. Niestety wygrał ze mną, wszedł w te, w te chwasty wodne, w tą roślinność i niestety nie potrafiłem go wyrwać. W końcu y, poszedłem trochę siłowo, no i ta ryba się jakoś uwolniła. Y, także y, przegrałem walkę z pięknym garbem, ale na pewno tu jeszcze wrócę i przysadzę się na niejednego takiego garba. Słuchajcie, łowiłem oczywiście, jak widzieliście, i lekko, i trochę ciężej. Jednak tutaj drop shot robotę robił.
Ryba dzisiaj była mniej aktywna, taki słabszy dzień, ale coś z tej wody udało się wyłuskać. Niestety nie były to giganty, dominuje drobny okoń, ale przynajmniej jakaś zabawa nad wodą była. Także słuchajcie, to tyle. Dzięki za oglądanie, za to, że jesteście. Jeżeli film Wam się spodobał, to oczywiście pamiętajcie o tej łapce pod filmem. No i nowych widzów oczywiście zachęcam do subskrybowania mojego kanału. Także wbijajcie na kanał, pozostańcie na dłużej. A mam nadzieję, że do końca sezonu jeszcze na moim kanale zobaczycie niejedną piękną rybę. Dzisiaj udało mi się złowić rybę dnia, czyli szczupak pięćdziesiąt jeden centymetrów, a ubawiłem się przy tym naprawdę nieźle, ponieważ był to szczupak, który tydzień temu urwał mi się, urwał, nie odgryzł, urwał się z moją przynętą, z całym przyponem. W zasadzie to był przypon żyłkowy, nie fluorokarbonowy. I dzisiaj zażarł znowu moją przynętę, tym razem go wyjąłem, uwolniłem z tej mojej przynęty. Ja oczywiście odzyskałem zestaw wolframowy, czeburaszkę wolframową, nie jest tania. No, rybka oczywiście odzyskała wolność, pływa dalej, niech rośnie i mam nadzieję, że kiedyś znowu, ale już większa, ucieszy jakiegoś wędkarza, chociażby może i mnie. Także jeszcze raz dzięki wielkie i do zobaczyska w kolejnym filmie.